Hej, cześć, witam Was. Dzisiaj sobie porozmawiamy o oszczędzaniu. O oszczędzaniu sobie porozmawiamy, dlatego, że to jest bardzo korzystne oszczędzać. E, mam taki fajny rekwizyt. Monetę jednozłotową. Jak wiadomo, jak mówi e, stare przysłowie, miarki do miar, e, e, garczek do garnka i zbierze się miarka, czy jakoś tak. Chodzi o to, że, mm, że oszczędzanie jest po prostu y, bar, bardzo polecane i uczenie, i uczenie małych dzieci od wczesnego dzieciństwa tego, że trzeba oszczędzać, jest bardzo, bardzo pozytywne i bardzo polecane. Dlatego, że kiedyś w przyszłości człowiek będzie chciał być na swoim. Przykładowo będzie chciał, e, no nie wiem, będzie chciał, będzie chciał mieć własne mieszkanie, albo będzie chciał mieć jakiekolwiek pieniądze na, e, przykładowo pieniądze na remont, czy na cokolwiek. Więc e, bardzo, e, bardzo jest polecane mieć, e, mieć takie oszczędności. Oczywiście są różne formy oszczędności, bo są, można oszczędzać, e, jak to się mówi, jak to, jak to niektórzy lubią po tradycyjnemu, czyli pieniądze do skarpety, jak się to mówi, prawda? Pieniądze do skarpety. I, em, i po prostu jakaś przykładowo suma się zbierze. E, Nie, nie wiem, czy, nie wiem, ilu z, ilu z was tak robiło, ja przynajmniej tak robiłem, prawda? E, czy, e, miał się słoik, przykładowo po dżemie, albo po, po, po powidłach, albo po czymkolwiek, prawda? Robiło się na tej nakrętce, robiło się na tej nakrętce taki otwór, żeby, żeby monety mogły swobodnie ten i się zbierało przez jakiś czas, prawda? Przykładowo jak, nie wiem, czy jak dostawało się kieszonkowe, nie wiem ilu, ilu z was dostawało kieszonkowe, czy na przykład jak, czy na przykład jak coś zostawało. Przykładowo zbierał, zbierało się, przykładowo zebrał się cały słoik, nie? I wtedy te, i wtedy to daje, na jakiś, na jakiś, na jakiś czas wtedy, na jakiś czas wtedy musiał, musiało to starczyć. Pamiętam, że, że w taki sposób właśnie kiedyś, przynajmniej ja tak robiłem za czasów szkolnych. Ale do czego zmierzam? W ogóle, w ogóle są różne formy oszczędzania. Są różne formy oszczędzania. Jak wcześniej wspomniałem, do skarpety, jak to, to się mówi fachowo do skarpety, albo jeszcze jest, jeszcze jest taka możliwość, Bo teraz na przykład dużo ludzi przykładowo ma lokaty w banku. Nie znam się na lokatach, nie będę na ten temat się wypowiadać, ale to robi się przykładowo, bierze się lokatę na parę, na parę lat i wtedy tam, tam, tam podobno coś się odkłada. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, e, trzeba od, można powiedzieć, od małego szkraba e, uczyć dzieci, że, e, że trzeba oszczędzać, prawda? Że trzeba oszczędzać, bo kiedyś te pieniądze mogą nam się, nam się przydać, prawda? W dalekiej przyszłości. Mogą nam się przy, przydać kiedyś. E, cza, nie, nie wiem, czy czasem się otwiera, e, czasem się otwiera konta w banku dla, przykładowo dla, niektórzy rodzice tak robią. <laughs> E, no. I po prostu, i po prostu przykładowo ktoś będzie chciał mieć kiedyś mieszkanie, albo samochód, albo cokolwiek. E, kiedyś nie wiem ilu dostawał kieszonkowe, dostawał się, dostawał się jakąś sumę, przykładowo nie wiem, co tydzień albo co miesiąc i wtedy, i wtedy to musiało starczyć, starczyć na pewien okres. I to po prostu było, było, było bardzo pożyteczne. Dlatego jestem jak najbardziej, ja bardzo lubię mieć gotówkę, bo wtedy wiem, że mam pieniądze. Z karty korzystam niezwykle, rzadko, niezwykle rzadko, a jak już to w razie wyższej konieczności. Przepraszam Was, ale dzisiaj po prostu jestem trochę, no dzisiaj wypiłem ze trzy cztery kawy, czy jakoś tak. Niemniej jednak, niemniej jednak zmierzam do tego, że, że jak człowiek przykładowo zbierze tych ileś monet, to przynajmniej będzie mieć, e, będzie mieć na, będzie mieć na przyszłość. Dlaczego? Ponieważ oszczędzanie jest bardzo pożyteczne. Na przykład jak, nie wiem, jak już wcześniej wspomniałem, kiedyś ktoś będzie chciał mieć mieszkanie, bądź będzie chciał zrobić remont, czy cokolwiek. Będzie mieć te pieniądze. Zawsze, zawsze jest to bardzo pożyteczne mieć oszczędności. I właśnie dlatego, właśnie dlatego, właśnie dlatego myślę, że ludzie powinni oszczędzać. Oczywiście ja mam swój własny sposób oszczędzania, prawda? Każdy ma swój sposób oszczędzania, albo do skarpety, albo, albo lokaty w banku, tak, albo lokaty w banku, bo jest to niezwykle, jak już wcześniej wspomniałem, pożyteczne. Jest to bardzo pożyteczne. To w sumie byłoby na tyle. Jak film Wam się podobał, postawcie łapkę w górę. Napiszcie mi w komentarzu, jaką lubicie formę oszczędzania.
A jak film wam się nie podobał, to, to, to dajcie łapkę w dół, bo bardzo, bardzo te łapki w górę, jak i łapki w dół są potrzebne, bo przykładowo pod każdy, pod każdym filmem, w który komukolwiek zostawiacie łapkę w górę czy w dół, to wtedy widać, jaki jest przelicznik łapek w górę i łapek w dół, prawda? Jak jest więcej łapek w górę, to znaczy, że się wam podoba, nie? Przynajmniej, przynajmniej mi się tak zdaje. Jak już wcześniej wspomniałem, ja się z wami żegnam, cześć!